Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, mamy piękną zimę. Napadało tyle śniegu, już nie pamiętam, kiedy taką zimę mieliśmy, bo ostatnie lata spędziliśmy w Niemczech i tam zim nie było w ogóle, a tutaj, słuchajcie, gdzie mieszkamy, to jest województwo lubuskie, piękny śnieg, mróz. Zobaczcie, zaraz wam pokażę. Tyle mamy śniegu. Krewciu! Nasz piesek uwielbia śnieg. Także powiem wam, jest cudnie. Bardzo dużo śniegu napadało. No i chciałam wam pokazać w tym odcinku, co zrobiliśmy. Mirek obrobił okna, słuchajcie. Wygląda to w ten sposób. Deski opalane i malowane smołą drzewną z olejem lnianym. Pięknie. Tak jak chcieliśmy. Wygląda to zjawiskowo, słuchajcie, bo ten dom ma wyglądać na taki górski, stary dom. I taki efekt został osiągnięty, jeżeli chodzi o obróbkę okien. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda z tej strony. Tutaj mamy okno od kuchni. Oczywiście okna będziemy malować na brązowo, one w tej chwili są białe, ale będzie efekt jeszcze ładniejszy, jak te okna będą brązowe. No i te drzwi, słuchajcie, co kupiliśmy, wy- wyglądają przecudnie. Idealnie pasują do tego drewnianego domu. Ciężkie, drewniane, stare drzwi. Piękne. I jeszcze okno od łazienki też jest gotowe. Także przed nami etap dachu. Będziemy zamawiać dzisiaj dachówkę. Słuchajcie, tutaj są, jeszcze wam pokażę, owinięte drzewka. Trzymają się. I tak wszystkie drzewka po, po, poowijaliśmy i, i, i powiem wam, że wiatr zerwał, któregoś dnia wiatr zerwał wszystko dosłownie. Musiałam od nowa zawijać te drzewka.
I wiatr zrobił nam duże szkody. Zerwał nam folię z dachu i zalało nam cały dom w środku. Także nie było ciekawie. Ale w tej chwili mróz wysuszył tą całą wodę, ale membranę musiałam poprzecinać w środku. Była taka ulewa i taka wichura, że po prostu, e, powiem wam, nigdy nie przeżyłam czegoś takiego. W tamtym czasie była u mnie mama, także obie byłyśmy przerażone tą pogodą. No, tak wygląda dom z zewnątrz. Tutaj od tej strony on jeszcze nie jest. Tutaj jest okno, tu gdzie widzicie tą membranę. Ale mamy jeszcze zalepione, bo nie jest obrobione okno. Także było, był to strasz, straszny czas. Zobaczcie, przez tą burzę tutaj, gdzie kopaliśmy kanalizację, to wszystko się pozapadało. No i ostatnio zamarzł nam gaz, czego się nie spodziewaliśmy, <laughs> że za gaz może zamarznąć. Było minus siedem. No i mój mąż wymyślił coś takiego, obudował butlę z gazem. W ten sposób, styropianem, całą rurę tutaj ocieplił. Wygląda to tak i powiem Wam, że w tej chwili jest super. Już normalnie możemy korzystać z gazu, nie zamarza nam i jakoś dajemy radę, słuchajcie, ale w ten czas, kiedy zamarzła, zamarzł nam ten gaz, to, to było bardzo zimno w środku w holenderce. No i trzeba było wstać rano, ubrać się grubo, no i działać, czyli ogrzeć całą holenderkę. I, i trzeba było sobie jakoś z tym poradzić. Ale oczywiście mój mąż sobie poradzi ze wszystkim. Zawsze jak mamy jakiś problem, słuchajcie, to dla niego chwila konsternacji, pomyśli i zaraz wymyśli coś, co, co, ojejku, ja jest, słuchajcie, zapadam się tutaj, są dziury, śnieg napadał i nie widzę, nie patrzę, gdzie chodzę. Yy, także wszystko, wszystko już jest na dobrej drodze. Yy, w Holenderce mamy cieplutko. Yy, sytuacja opanowana z gazem. Co jeszcze? Yy, wstając codziennie rano w Holenderce było yy, dosyć chłodno, tylko tam w sypialni, gdzie mamy klimatyzację, no to włączaliśmy ją, no i ona dawała radę, ale nie ogrzewała całej Holenderki, bo nie jest to holenderka typowo całoroczna, więc, yy, więc było dosyć chłodno w środku. Ciepło ubieraliśmy się do snu.
Ale okazało się, że tam, gdzie mamy y, boiler, który podgrzewa nam wodę w holenderce, to tam była taka dziura w podłodze, żeby była wentylacja i tą dziurę zatkaliśmy. I słuchajcie, całe ciepło już nam nie ucieka, tylko zostaje w holenderce. I gdybyśmy wiedzieli to wcześniej, to, to już dawno zatkalibyśmy tą dziurę, ale no, nikt nie pomyślał, że, że to może być właśnie winowajca tego, że, że marzniemy w holenderce. Ale na ten moment już wiemy, co jest, co było problemem. No i, i jest już, już cieplutko, jak nagrzejemy, to, to te ciepło się utrzymuje dosyć długo. Także idę walczyć, słuchajcie, ze śniegiem. Musimy poodgarniać ten śnieg, żeby w czasie roztopów nie, żebyśmy nie mieli tutaj bardzo mokro. Także rękawiczki gotowe i będę odgarniać śnieg. Będziemy robić drogę, żeby było dojście. No, mój pies szczeka, mój mąż krzyczy na psa, <laughs> bo pies pewnie kopie dziurki. Jego ulubione zajęcie. Słuchajcie, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam z pięknej, pięknej miejscowości, gdzie mieszkamy, z ośnieżonej, zimowej, jak z bajki. Jest pięknie, cudownie. Już yy, dawno, dawno nie było takiej pięknej zimy, słuchajcie. Mam nadzieję, że u Was też jest tak przecudnie. Pozdrawiam Was bardzo wszystkich serdecznie, wspaniałości, buziaczki, pa!